Anarchia to serwer, na którym przewija się tysiące graczy. Niestety niewielu może pozwolić sobie na zakup drogocennych itemów. Na szczęście tak się składa, że jestem jednym z najbogatszych graczy na serwerze i mogę pozwolić sobie na zakup pewnych udogodnień. Z tej okazji w dzisiejszym odcinku stworzyłem najlepsze możliwe połączenie na serwerze, wykorzystując koronę anarchii wartą 200 milionów dolarów oraz mój Excalibur 56% warty 40 milionów dolarów. Dzięki temu udało mi się zdominować serwer i pokonać wystakowanego gracza na anarchii. A jeżeli wy chcielibyście wygrać elytrę wzmocnienia, to zostawcie tutaj suba, lajka oraz dzwona i napiszcie w komentarzu swój nick. No i dzień dobry, moi drodzy, w kolejnym odcinku na moim kanale z Anarchii. I tak jak po wstępie tego odcinka możecie się domyślić, w dzisiejszym filmie przetestuję wszystkie najlepsze itemy razem na Anarchii. Excalibur 56%, który jest absolutnie w tym momencie najlepszym mieczem na Anarchii i należy do mnie. Piekielny miecz, który jest najlepszym mieczem, kiedy ucieka wam przeciwnik. Boski topór, trochę bomb, elytra wzmocnienia, siekiera Grincha, różdżka iluzjonisty, wędka surferka oraz, moi drodzy, to co najważniejsze, korona anarchii. Pożyczyłem od trąby koronę po to, aby absolutnie zdominować dzisiaj serwer i zrobić wiele wystrzałowych killi. Mam nadzieję, że trafię na bardzo dużo anarchicznych graczy i przede wszystkim to, że uda mi się jakiegoś pokonać. Także bez większego przedłużania lecimy do tepania. W dzisiejszym odcinku będę testował na takie ciasteczka jak tutaj Bartosz, który ma 217 tysięcy i mam nadzieję, że od razu na sam start następnie. Niestety tamten ziomek mnie nie zaakceptował, ale zaakceptował mnie inny. Zobaczmy, gdzie będziemy. Ten, moi drodzy, ma 200 tysięcy. Dobra, moi drodzy, ja wiem, co to będzie. Zaraz mi tutaj snajperski wleci wraz ze swoją brygadą na wzmocnionych elytrach. Pytanie tylko, gdzie oni są w tym momencie, moi drodzy. Jest tutaj ustawiony ten bacon. Gdzie tutaj snajperski się zbliża? Czy się nie zbliża, że oni już wiedzą, że to ja? Chyba się tutaj snajperski nie zbliża razem ze swoim kolegą, <laughs> bo ostatnio już tutaj u właśnie tego ziomki Karczka Maciek byłem. O, on zniszczył tego swojego bacona. Dobra, no snajperski się we mnie nie wbija jednak. Zaprzestał swoich prób pokonywania mnie. Ale może kiedyś uda mu się mnie pokonać. Dobra, zaakceptował mnie Karim Benzema, więc może być grubo, może być wystrzałowo, może tu być jakaś Liga Mistrzów grana, ale jestem śmieszkiem, co? Dobra, patrzcie, używamy sobie kostium Mima. No i typek będzie rzucał dripy, rzuca dripki, ale prawdopodobnie on powinien za chwilę zginąć sobie od tych swoich dripsonów. Nie, tutaj jednak zginął kolega, który stał na dole w trapie. Czy ja mogę tam wrzucić do nich perłę jakoś? Poczekajcie, czekajcie, czekajcie. Jakoś tutaj spróbujmy rozkopać. Tu jakiś w ogóle baner tak dziwnie ustawiony. Dobra, mamy tego typa. Weźmy sobie, zniszczmy to. Dobra, wjeżdżamy tutaj do niego. Witam cię, panie kolego. Z klocków Lego. No, on zginie? Dobra, zginął sobie Kozigur. Gdzie on tutaj jest? Oj, poleciał mi na dół, kurde, i chyba zlogał w tym trapie. No okej, mamy dwa kile kolejne, więc jest miodzio. Dobra, jako że mam siłkę dwójkę, zróbmy sobie teraz teleport z ognistym mieczem. Jest on naprawdę piękny, jest to najładniejszy miecz, jaki jest na anarchii. Jest to w ogóle pierwszy miecz, który ma animowaną teksturę, więc jest to naprawdę super. Totalna miazga. Nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że widziałem kiedyś tego typa w anarchicznym secie na spawnie. Papaja, 200 tysięcy, błagam, niech mnie tepnie.
Go, go Power Rangers, gdzie jesteśmy? O, jest jakiś diaksik, no i moi drodzy, on teraz nawet jakby był na koksie, to i tak, moi drodzy, dostaje hity tutaj z ognia, przez to, że mam właśnie ten piekielny miecz, tylko gdzieś on rzucił jakąś fartowną perłę, nie wiem, gdzie ten ziomek tutaj jest. Mam wrażenie, że gdzieś go tutaj perła przed chwilą przetepała. Dobra, lecimy sobie za nim pięknie. Witam, dostał ode mnie hita i gdzie go tepnęła kolejna perła? Oj, jakiego pecha miał. Ziomalek? Halo, ile on tych pereł ma? Poczekajcie, co tu się dzieje? Ile ten chłopaczyna ma pereł? Tu jest jego perełka. Okej, dobra, weźmy hydroklatkę, postawmy najlepiej, bo on ma bardzo dużo pereł. Nie wiem, czy zdążyłem mu postawić tą hydroklatkę. Dobra, jest to ziomal, który ma bardzo, bardzo dużo itemów. Dobra, biorę tutaj szybko. On ma anarchiczny miecz! Okej, to jest bardzo, ale bardzo fajny kąsek, moi drodzy. Kurczę, no takiego typa byłoby naprawdę bardzo przyjemnie sobie zdropować, kurczę. Jestem głuptaskiem, że go nie pokonałem. No co mam wam powiedzieć? Mogę go łebować, cokolwiek. O, o, o. Oj, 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 panie kolego. No, niszczę panu tego trapa. O, ja tam już wrotki pali, no. I po co ci tu jak już wrotki od razu palisz, typie? Chodź tu do tatusia. Ja ci pokażę. Gdzie twoje miejsce, panie Matthew. Premeczkę masz i tak brzydko robisz, na cheatach sobie grasz. No co ty mi sojusz pokazujesz, stary? Na głowę upadłeś? Żegnaj, na spawna. Dobra, typnął mi typek, 500 koła na anarchii. Okej, to jest trap ludzi, co mają 500 koła, no nie róbmy sobie jaj, co to ma być? Gdzieś typek rzucił perłę tam. I zginął. Na własnych dripach zginął. A to jest w ogóle sielkarze. Co jest? Padaj! Killa mnie ukradł! No ty draniu! Ej! No nie! Wierzę w to! No nie mogę, odknokali mnie! Ja pierdykam! No way! I co, przyjdą się teraz bić, czy się nie przyjdą bić? To jest dobre pytanie. Dobra, jest tutaj dwóch ziomali. Ja bym najchętniej to zrespił sobie hydro. No i co? I spróbował się teraz z nimi tutaj fajnie zmierzyć. Są to ziomy A na 2. Dostałem Grincha od nich. Kurde, dobra, zapowiada się tutaj mega bitka. Okej, ja sobie weźmy sobie teraz tak. Gdzie mam szczęki? Za dużo tych itemów, moi drodzy. Dobra, oni <laughs> też tutaj, kurde, cały czas respią te pieprzone boty. Dobra, nie wiem, co to jest za ziomek, bo on jest cały czas tutaj, moi drodzy, na Invisiblu. No, potem łaskawienia, więc to jest jakiś wystakowany ziomek. Tylko zastanawiam się, czemu ja, kurde, jakoś tak dziwnie skaczę. Co to jest za blok? Dobra, ej, <laughs> nie wiem, mam wrażenie, jakbym był na jakimś żambuście. A ten co, ty się mierzysz, stary, czy się nie mierzysz? To jest dobre pytanie. Nie, nie mierzysz się, tak?
Dobra, oni się niestety, moi drodzy, nie chcą za bardzo klepać, tylko cały czas uciekają, więc szkoda. No, kurde, był ziomek z elytrą, jakimiś fajnymi temami. Nie wiem, co on zrobił w ogóle. Nie mam pojęcia. Jak ktoś na jakieś wytłumaczenie tego typa, jak on zginął, to może mi napisać w komentarzu. Tam, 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 tam. Dobra, to jest jakiś luźny trapik, chyba nawet nie muszę używać tutaj kostiumu Mima. O właśnie, także na spokojnie sobie tutaj wychodzimy. Ja bym się tutaj jakoś zabudował. Ta woda w ogóle jakoś gdzie ona jest wylana? Tutaj w tym. Dobra, zróbmy sobie coś takiego, to sobie rozwalmy, załóżmy sobie elytrę. Tylko gdzie mamy elytrę, moi drodzy? Kurde, przez to, że mam tyle tych itemów, to nie ogarniam czasami, gdzie są moje wszystkie itemy. Wlećmy sobie teraz za tym typem, on mi tutaj gdzieś ucieka. Okej, to ten typek ogólnie miał 150 tysięcy na anarchii, więc naprawdę ciekawe, że był on bez jakichkolwiek itemów, mega dziwne. O, co to za Nemos? Ej, dobra, ziomek ma, moi drodzy, 200 tysięcy na anarchii, ten Steve ziomek, a nie. Tak, nie, no tak, to był ten. I co on ma za trapa? Ja pierdykam, zostawiam słodziakowi tutaj ten, no przecież to jakiś słodziak totalny, ja pierdykam i lol. Tepam do Denku, nie wiem, czy są tu starzy gracze Minecrafta, ale Denku kiedyś był bardzo popularnym twórcą z, moi drodzy, SKKF-a. A co tutaj się wydarzyło? Gdzie zostałem tepnięty? Soplica konopna, o co tutaj chodzi? Czekajcie, dlaczego ja w takie dziwne miejsce zostałem tepnięty? Do jakiejś farmy. Farmy dripstone'ów, o co tu chodzi? Jakiś błąd chyba nastąpił, chłopacy coś chyba tutaj pomylili. Okej, mega, mega dziwne. Kocham wujka, to w ogóle typ w złotej klacie, co jest? Siup. Oj. Oj, no witam, <laughs> witam. Jakie słodziaki, ty, jakiego tu trapa mają. Chłopaki, ale tam wypad, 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 typek. Dobra, weźmy sobie, wyeliminujmy po prostu tego zioma tutaj pierw. Pyk, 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 pyk. Elegancko, tego typu. Dobra, patrz sobie i teraz się tym drugim zajmijmy. On mi się gdzieś tam kopie w tą stronę. Dzień dobry, dzień dobry tutaj, panie cheaterze. Gdzie mi tutaj pan będzie uciekał? No proszę tutaj wrócić, kolego. No gdzie? Gdzie ty mi uciekasz? Co to jest w ogóle za porobione tunele są? No niestety, no jesteś cheaterem, to giniesz. Oj, dobra, jest jakiś tutaj spocony trap, czy tak to można powiedzieć? Oni rzucają dripy? Dobra, rzucają dripki, ja sobie chwilę poczekam. No dalej, dalej, rzucaj te dripy tam. Okej, oczywiście ucieczka wodna, bo jak to inaczej na anarchii. Ostatnio każdy te ucieczki wodne robi. No ale tutaj ziomek na dosłownie dwa hity powinien paść. No stary, chłopie. Po co te kobłęby? No stary, zaoszczędźmy swój czas. No błagam cię. No właśnie, o tym mówiłem. Trąba mnie powietrzna zaakceptowała. Znaczy burza piaskowa.
Okej, jest to jakiś tutaj chyba chillowy dosyć trap. Dobra, użyjmy sobie kostium mima. Weźmy sobie, zróbmy tak, albo tak sobie nie zrobimy. Poczekajcie, wrzućmy tego typa tutaj. I czy oni będą rzucali dripy, czy nie będą rzucali dripów? To jest bardzo ważny temat. Poczekajcie, poczekajcie, dobra. Okej. Co teraz z tymi typami zrobić? Hydroklatka? Dobra, uszykuję sobie hydroklateczkę w razie co. Ja mam jeszcze ogólnie boski topór aktywny, więc ponio. Dobra, zróbmy tak, zróbmy tak. Dobra, no kurde, no typek cały czas łeba trzyma, ja muszę tutaj operować wieloma itemami. Dobra, on powinien za chwilę paść, no on ma, na 100% typek ma tutaj loa, moi drodzy. Jeszcze nie chcę używać tej hydroklatki. Oni mi gdzieś tutaj do góry, kurczę, wychodzą. Ta hydroklatka, żeby taka w pogotowiu po prostu była. Dobra, padł ten ziomek, więc elegancko, nie dostałem za niego killa. Dobra, nie wiem, czy go hydroklatką złapię w ten sposób. Chyba powinienem go złapać do hydroklatce do góry. Gdzieś tutaj ziomal powinien być. Oczywiście, że jest, tylko no niestety mi ucieka w tej hydroklatce. Ona trwa teraz zaledwie 10 sekund. Ta hydroklatka była takim fajnym itemem, a się stała, kurde, no lekkim dziadostwem, szczerze mówiąc, bo zostało to bardzo mocno znerfione. Kurde, te typy... Dobra, patrz sobie elegancko. O, i ten też zginął. A może ja już u nich byłem? W sumie nie wiem. Może tak się okazać, że u nich byłem. O, tu jest jakiś jeszcze jeden typek. A, to jest ten. Ops, no i patrz sobie. Pięknie. Uwaga, zaakceptował mnie Dobromir, który ma 300 tysięcy na anarchii. Liczę na dobrą klepę. O ile mnie w ogóle tepnie serwer minecraftowy, tutaj polski, najlepszy, największy, na którym gra aktualnie 15,5 tysiąca osób. Dobra, tepnął mnie i jest to, moi drodzy, jakiś tutaj, no, trap, że tak powiem, na który nie byłem gotowy, bo jest to tutaj, kurde, bedrock, bedrock, moi drodzy. I teraz pytanie jest takie, czy... Oj, dostałem blok widmo, niezbyt fajnie, moi drodzy. Ja nie wiem, czy tutaj zadziałają coś takiego jak różdżka iluzjonisty, czy ona zadziała w takim wolnej krawędzi, mam nadzieję, że zadziała. Dobra, walę tutaj siekiery Grincha. Typek nie ma anarchicznego miecza, tylko ma, moi drodzy, tego shielda niestety. Dobra, spróbujemy sobie go tutaj dojechać. Raczej jestem giga bezpieczny, ja mu będę sprzedawał ogromny damage, tylko musi z tego shielda wyjść typeczek. No właśnie, on już stawia kobłęby tutaj. No może nie, że w panice, chociaż można to w sumie nazwać paniką, no bo po co miałby stawiać te kobłęby? Już ucieka stąd, już ucieka, moi drodzy. No to jest jednak najlepsze połączenie. Tutaj całym tunelem chłopaczyna się wykopuje. Myślałem, że to jest w bedrocku, ale no chłopak miał tutaj zostawioną ucieczkę. <laughs> No uciekają, uciekają tutaj chłopy. O! Welcome! Herzlich willkommen! O la la! O la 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 la.
Proszę, zapraszam. Zapraszam, pana też tam zapraszam! Proszę tutaj. Halo. Bo czekajcie, nie tak to miało wyglądać. Czekajcie, czekajcie. Dobra, zróbmy sobie ta... Ej, panie, no nie wierzę. Kurde, to nie było jednak mądre, ale dobra, nie, no było jednak w sumie giga mądre, bo sobie wyszliśmy, tak? Najważniejszy jest w sumie efekt finalny. Dobra, mamy tego typa tutaj. Dobra, tego drugiego też tutaj mamy. W Nemosiku pięknie. Weźmy, aby to... Oj, kurde, plan byłby dobry, żeby to zabudować. Teraz ja tutaj znowu jestem w Nemosie. Poczekajcie. Jak ja tutaj mam zagrać tego, żeby w tym Nemosie nie być? Ej, budzik, budzik, niedobrze. Kurde. Oj no. Poczekajcie, poczekajcie. To nie jest takie łatwe, bo mnie z dwóch stron tutaj, kurde, knockują cały czas, ale na szczęście te typy nie ogarniają za bardzo Nemosów. Ja też nie ogarniam, ale to nic. Dobra, w sumie jakbym ich tak po prostu bił w ten oto sposób, w tym Nemosiku. Kurde. Poczekajcie, co ja mam tutaj za itemy do wykorzystania? Jesteśmy w Netherze, więc wyklejmy sobie lawę. Dobra, ja muszę, moi drodzy, tak, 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 tak. Okej, mnie tutaj podbił skurczybąk. Dobra, nie będę się cackał. Hydroklatka leci i tyle. Johnny. Ej, no nie gadajcie, że typ co ma anarchicznego seta będzie mnie tylko z knoka bił. Ej, no nie mogę, no co ty robisz, typie? Ziomek, co ty robisz? Błagam cię, ogarnij się. No nie mogę, no typie cały czas z knoka bije, no ja pierdykam. No chłopie, co ty oddupcasz? Ej, no nie ma sensu, klepa z tymi typami, czajcie to? No co oni robią? Przepraszam, że tak narzekam, no ale co to jest za typ? Ej, nie, no zreportujcie go jakiś... Weźcie ich zreportujcie z jakiejś multikonta, no po co tacy ludzie gra... Po co wy tutaj gracie? Pytam się was! Po co wy tutaj gracie, ziomy? No patrzcie typa! Co to jest za pastuch życiowy? A teraz, moi drodzy, dla odmiany potepamy się bez korony anarchii i zobaczymy, czy w ogóle jest sens tepać bez korony anarchii. W sensie, chcę zobaczyć, czy od razu po takim ściągnięciu korony anarchii będzie czuć jakąkolwiek różnicę w tym, że nie mam tej siłki dwójki. A, tylko muszę się uposażyć w siłki jedynki. Dobra, jakiś sportowy świr mnie tutaj zaakceptował, a nawet dwóch. Ja przypadkowo zużyłem, kurde, boski topór. Mam nadzieję, że mi zadziała za chwilę, jakbym go potrzebował na wrazie. Dobra, jaki to jest trap, moi drodzy? Taki trap, że ziomek tutaj z tego trapa od razu wrotki pali, także lecimy sobie za nim. Nawet tutaj nie próbowali mnie chłopaki pokonać. Są zlogał? Nie no, nie gadajcie. No tak, typek od razu zlogał, ale jajca. Nawet mi tutaj chłopaki nie próbowali tego, próbować strapować, tylko od razu cyk, ucieczka, orka. I co ja tam będę, nie? Się pieprzył.
Dobra, udało się chociaż jeszcze tego Iggy Kolo pokonać. On miał z 250 tysięcy, więc całkiem nieźle. Okej, któryś mnie tutaj zaakceptował. Uuu, ulala! Dobra, czekajcie, używam kostiumima sobie tutaj od razu, żeby z tego trapa jakkolwiek wyjść. Tam gościu rzuca dripki. Poczekajcie, dobra, rzucam tutaj bombę, to jest za bardzo wystakowany trap. O Jezu, tu z trapa do trapa. Dobra, wyszliśmy, rzuciłem dwie bomby. No nie chciałem tutaj ryzykować, bo zobaczcie, ile tu jest ludzi w tym trapie. Dobra, to ja od razu palę wrotki stąd, to nie ma sensu się klepać z tymi ludźmi. Ja PDDD, ile tu jest typa? Oh my god, no mogę w sumie tych bomb nie rzucać dwóch, mogę spróbować jakoś wyjść, ale szczerze spanikowałem przez to, ile tutaj ziomów jest. Dobra, oni nie są wszyscy anarchiczni, spróbujmy jakiegoś typa może dojechać, może nam się coś uda kogoś pokonać. Prawdopodobnie ten jeden zaraz będzie tu płynął, a nie, nie płynie, on się po prostu wydupcył. Prawdopodobnie był to ziomek, który tak naprawdę bił mnie z tych dripstone'ów i dzięki temu, że on mnie bił z tych dripstone'ów, był mocno bity i był na dwa hity, więc fajnie. Nie wiem, czy ten anarchiczny tutaj będzie chciał ze mną toczyć jakąkolwiek walkę, czy nie bardzo. Dobra, dostał ode mnie Grincha. No chodź tutaj, ziomek, bij się, bij się, bij się ze mną. No fajnie by było, gdybyś się bił, stary, no po co ty uciekasz? Oj, jakiś lag na serwerze lekki. Dragonfly, kurczę, ten typek... No ja chyba z nim się kiedyś biłem, jest to mega wystakowany gość, ale wygląda na takiego, co by się po prostu nie umiał bić. Przynajmniej tak go pamiętam. Nie wiem, czy on się będzie ze mną klepał, czy się nie będzie klepał. To jest bardzo ciekawe pytanie. Zobaczcie, on ma totem ułaskawienia, ma po prostu wszystko ten typek. No ale on cały czas do wody ucieka, patrzcie. Rachu ciachu i do wody. Dobra, no trudno się mówi. No ja nie będę go gonił w wodzie cały czas. No to na razie. No i co, moi drodzy, klasycznie dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Jak mogliście zobaczyć, dzięki Koronie Anarchii oraz mojemu Excaliburowi 56% stałem się no nieśmiertelny oraz śmiercionośny, czego najlepszym przykładem była ta klepa, kiedy zostałem tepnięty właśnie do tego, można powiedzieć, takiego tuneliku, jakiejś piwniczki, tej z Bedrocka, gdzie chłopaki tam byli we trzech, no i tak naprawdę wszyscy ode mnie zorali. I to był dowód na to, że itemy na anarchii naprawdę grają bardzo dużą rolę, ale myślę, że to doskonale każdy wie, że jeżeli chodzi o klepę 1 na 1, no to tutaj im ma lepsze się itemy, tym jest większa szansa, że kogoś pokonamy. Natomiast jeżeli chodzi o trapowanie, no to tak naprawdę liczy się to, jakiego zbudujemy trapa, jakie mamy szybkie palce, jeżeli chodzi o rzucanie dripstone'ów oraz przede wszystkim z jaką ekipą trapujemy, bo im większa ekipa, im bardziej dokładniejsza, im bardziej ogarnia, tym to trapowanie idzie lepiej, płynniej, no i jest większa szansa, że zarobimy więcej hajsu z pokonywania innych przeciwników. Także co, moi drodzy, dziękuję jeszcze raz za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że każdy z was zostawił łapeczkę w górę. No i co? Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, zdrowia, szczęścia, pomyślności, no i pa pa!